Ostatnio coraz częściej spotykam się z głosami, że jak Xboxowe gry wyjdą na Playaka, to ktoś sprzedaje Xboxa. Co? To koniec Xboxa? Ale ja mam Xboxa. Co? To koniec Xboxa? Ale jakie teraz Sony ceny na gry? Chwila, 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 jakie gry? Przecież Sony nie ma gier w tym roku. Kurwa. Przecież to jest koniec branży. Nie no, jaki koniec? Dobra, to jest koniec. Chłopaki, pakujcie sprzęt. Sprzedaję Xboxa. Sprzedaję tego Playaka. A ja sprzedaję się na OnlyFansie. Link w opisie, zapraszam. Stop. Porozmawiajmy o tym, bo w ten sposób tworzy się niepotrzebna i na pewien sposób niepokojąca spirala.
Hej, jestem Ania, mam 12 lat.
Nienawidzę Microsoftu.
Cześć Aniu, tu Wojtek.
Twoja stara to Bill Gates.
Wiele z osób piszących takie komentarze nawet nie jest konsolowcami, a mimo to przyjmuje się ekskluzywami. Inna część natomiast nie posiada peceta mocniejszego niż do Lola, a dalej powiela zdanie o bezsensie kupowania konsoli. Ale jak jest naprawdę? Konsola, niezależnie czy to Play, Xbox czy Switch, zawsze była i jest tańszym i wygodniejszym miejscem do grania. Było tak za czasów mojej ulubionej siódmej generacji, kiedy grałem na tamtej 360 i jest tak także i dziś. A chyba nawet i lepiej, bo za cenę jednego lepszego procesora lub takiej średniej karty graficznej możecie kupić Xboxa Series S, który mimo mniejszego dysku i niższej rozdzielczości daje wam możliwość grania w setki gier w zadowalającej i płynnej jakości. To nie jest PC, gdzie mimo świetnych podzespołów coś może nam chrupnąć, bo nasza konfiguracja, mimo że droga, to jest nieobsługiwana przez coś tam i ma problem z działaniem czegoś tam, albo przez śmietnik na kompie spowodowany nadmiarem, nie wiem, memów, drastycznie obniża się jego wydajność. Granie na konsoli jest po prostu prostsze i wygodniejsze, bo jest to zamknięte środowisko konkretnie do grania i przy tym jeszcze tańsze. I to są powody, dla których warto kupić jakąkolwiek konsolę i także dla gier multiplatformowych, o czym nie mówi się często. Bo mimo że na Xboxie nie zagramy w gry ze Switcha i PlayStation, na Playaku gry ze Switcha i przynajmniej na razie w gry Xboxa, a na Switchu analogicznie, to gry ekskluzywne giną w morzu multiplatformowych, dla których oczywiście, że możesz złożyć mocnego peceta albo bawić się suwaczkami na słabszym, ale jedno jak i drugie i tak nie gwarantuje wam płynności. Lub możesz wybrać jedną z tych konsol i cieszyć się graniem przystosowanym pod dany sprzęt i to coraz częściej wspólnie między multiplatformami. Między platformami. I jedyne, czym powinieneś zasugerować się przy zakupie, są dwie, max trzy rzeczy. A. Ceną, a ta jest najniższa i w zakupie, i w użytkowaniu. B. Znajomymi, nastawiam, że najwięcej z nich może mieć PlayStation, lub ewentualnie C. Mobilnością. Wtedy mobilny Switch lub ewentualnie mikrokomputerek, którym jest Steam Deck. Oczywiście możesz teraz powiedzieć, że na PC są przecież mody i że zmienia to wszystko, ale w praktyce komu chce się w to bawić? Liczby mówią nam, że sporo graczy, ale wydaje mi się, że dalej jest to mniejszość.
Najpopularniejszy mod do Wiedźmin 3 najlepszy pobrano aż 5,5 miliona razy. I to naprawdę dużo, ale gier na wszystkich platformach rozeszło się ponad 50 milionów sztuk. A ostatnio głośno było o zatrważającym tempie w powstawaniu modów do Starfielda, ale najpopularniejszy z nich pobrano 1,5 miliona razy, a w samą grę zagrało ponad 10. Też milionów. I w obydwu przypadkach daje nam to około 10% w piku, czyli pozostałe 90% graczy z modów nie korzysta, bo albo nie potrzebują, albo grają na konsolach, czyli też nie potrzebują, skoro wybrali akurat taką platformę. I tak, wiem, ktoś może modzić na potęgę, a akurat tych dwóch modów nie pobrać, ale jest to taki bardziej skrót myślowy i mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. No i dajmy tutaj mnie na przykład, mam komputer raczej z tej wyższej niż niższej półki, a na komputerze nie gram prawie w ogóle. Chyba że akurat dane sceny do filmów jest mi tutaj nagrać łatwiej. To wtedy instaluję daną grę i pobieram sobie save 100%, ale na co dzień gram na serii X, bo granie tam jest dla mnie wygodniejsze. No i mam taki podział. Komputer to praca, Xbox do grania. A mimo że gram na Xboxie, to nigdy nie wdałem się w dyskusję z graczem PlayStation, że dana gra to gówno, bo tak naprawdę to piecze mnie, że w daną grę nie zagram. Chyba że miałem 8 lat, to wtedy może. Nie wiem. Bo mimo że jasne, fajnie byłoby zagrać, to kompletnie nie mam takiej potrzeby, bo cały czas wychodzą inne gry, na które już i tak nie mam czasu. A moja biblioteka pełna jest gier, których nawet nie uruchomiłem, a naprawdę bardzo bym chciał, bo wydałem na nie pieniądze. Uświadommy sobie w końcu, że to, na co dzisiaj cierpimy, to klęska urodzaju, bo gier dobrych i lepszych jest więcej, niż możemy ograć, a mimo to dalej część graczy boli fakt, że grami, które do tej pory mogli ogrywać tylko oni, a tak naprawdę to nawet nie, będzie mogło cieszyć się więcej osób. W here problem. Nie no, też uważam, że lepiej sprzedać swoją konsolę i dołożyć 4 razy tyle do peceta, na którym masz największą liczbę gier, chociaż większości z nich nawet nie odpalisz, a może się okazać, że te, w które akurat zagrasz, i tak chodzą lepiej na 4 razy tańsze konsoli, bo twórcom się nie chciało, nie udało lub nie zdążyli zoptymalizować gry. Sorry, ups. Wniosek? No z takich oklepanych to wiadomo. Skończmy wojny konsol, bo do niczego to nie prowadzi.
Zatem zakończmy to.
To jest chyba oczywiste i to, że do niczego to nie prowadzi, poza uzasadnieniem samemu sobie, że dokonaliśmy akurat słusznego zakupu. No ale wiem. War. War never changes.
To będzie twoja ostatnia walka, Birugetsu!
Dlatego wniosek drugi, chyba bardziej odkrywczy. Zastanówmy się, czy casualowa konsola nie będzie dla nas praktyczniejsza od komputera i czy ta najtańsza nie okaże się akurat dla nas najlepszą. A wtedy nie będziemy musieli uzasadniać sobie ani innym, że jest to jedyny słuszny wybór.
To koniec. Xbox wygrał!
Hurra, Xbox wygrał.
No i jeśli Microsoft zacznie wydawać gry na Playa, to przecież świat się nie zawali, bo wam nic nie zabierze, gracie taniej, bo w Game Passie, możecie grać w którą grę tylko chcecie i przełączać się między nimi co chwilę, a tamci muszą kupować jedną za 300, nabijając tym kabzę Microsoftu, dzięki czemu firma lepiej prosperuje, tabelki się zgadzają i panowie w garniturach przydzielają więcej kasy twórcom na robienie w teorii lepszych gier. Więc jest to sytuacja win-win, bo więcej osób zagra więcej, być może lepszych gier. Wbijajcie tutaj, trzymajcie się i cześć!